No i jak ci się podoba?
Nie. Nie podoba mi się. A o co pytasz?
No, mam taką nową... No zobacz. Zobacz, jaka stylowa. Ech, weź się, Boczek. Zaczynamy odcinek o psich ubraniach.
Gutek! Piękna ta chusta. Super wyglądasz.
Kocham pana.
Dobra, temat psie ubrania. Nawijaj.
Zacznijmy od rozróżnienia przebierania od ubierania.
No dobra, okej.
Przebieranie trzeba odróżnić od ubierania.
No już mówiłeś.
Pierwsze pełni tylko wątpliwą funkcję ozdobną i jest niepotrzebne. Przebieranie niepotrzebne. Jednak ubieranie jest czasem konieczne, zwłaszcza u psów miniaturowych lub nawet dużych, lecz krótkowłosych i bez podszerstka, a zwłaszcza przedstawicieli ras o małej ilości tkanki tłuszczowej, np. hartów. Nawet psa z podszerstkiem warto ubierać w szczególnie mroźne zimy, gdy temperatura spada do minus 10 stopni i nawet niżej. Dotyczy to przede wszystkim szczeniąt, psich staruszków lub chorych zwierząt. Wszystkie one są bardziej wrażliwe na chłód. Druga różnica między przebieraniem a ubieraniem polega na funkcjonalności ciuszków, które nakładamy czworonogowi. Ubranka powinny dobrze spełniać swoją rolę, chronić przed chłodem i wilgocią. Aby tak było, muszą przylegać do ciała, ale nie uciskać oraz być uszyte z materiałów ciepłych i wodoodpornych. Najlepiej sprawdzają się niekrępujące ruchów derki i sportowe kombinezony.
Nie wiedziałem, że jesteś takim modziarzem, modnisiem.
Jestem psim faszynistą.
Chyba maszynistą.
<laughs> O Jezu, Boczek, ale powiedziałeś. Możemy lecieć dalej? Masakra.
Dlaczego nie należy się bawić w przebieranie psów?
Pierwszy powód powinien być oczywisty dla wszystkich. Każde ubranko przeszkadza psu, bo jest ciałem obcym. Dlatego zakładanie mu tylko dla ozdoby, na przykład tiulowej sukienki, to działanie wbrew jego naturze. Wiele psów to manifestuje. Ubrane tracą chęć poruszania się. Wydaje się nam czasem, że są po prostu grzeczne, dlatego stoją spokojnie lub nawet sztywnieją, a tymczasem to ich niemy protest. Szczególnie krępujące są ubranka z nogawkami zakończonymi ciasnym ściągaczem. Wiązania wpijające się w ciało, a zwłaszcza w pachwiny oraz kaptury i wszelkie inne nakrycia głowy.
Rycerze, nam proszę zapisać, że Gutkowi trzeba kupić bluzę ze ściągaczami i kapturem. <laughs>
Nie!
Wiele ubranek, zwłaszcza tych często ozdobnych, jest szytych ze sztucznych materiałów. Sztywnych, by zabawnie sterczały i trzymały fason, i szeleszczących. Przy każdym ruchu. To prawdziwa katorga dla psich uszu. Psy mają przecież nieporównywalnie wrażliwszy słuch od ludzi. Noszenie takiego ubranka może doprowadzić nawet do znerwicowania zwierzaka.
Nie zabieraj mi moich kwestii! To ja czytam!
Jak ubranka wpływają na kontakt psów między sobą?
Ubrankami zaburzamy mowę psiego ciała. Inny czworonóg nie widzi, czy nasz pupil pod ubrankiem zjeżył sierść, albo czy postawił uszy pod czapką. Więc w odbiorze innych zwierzaków nasz ubrany pies wypowiada się niejasno, czyli bełkocze. I to opiekun psa jest wtedy winny.
Potem pojawia się potrzeba na pomoc behawiorysty, bo pupil rzekomo nie umie się dogadać z innymi psami.
Ciekawe. Czyli w ubranku bełkotałbyś jeszcze bardziej. O właśnie, dokładnie tak.
Ej!
Czy ubranka mogą zagrażać życiu pupila? Bo jeśli tak, to ja ci kupię.
Niektóre elementy takiego ubranka, a raczej przebieranka, mogą mu poważnie zaszkodzić. Niebezpieczne są zwłaszcza ciasne gumki przy ściągaczach, np. przy nogawkach, utrudniające przepływ krwi, co w skrajnych przypadkach może doprowadzić nawet do martwicy łapy. Groźne są też wszelkie wiązania, zwłaszcza w okolicach szyi, o które psiak może się zahaczyć i poddusić. Nawet pozornie bezpieczne elementy ozdobne mogą doprowadzić do poważnego problemu, gdy psiak, chcąc się uwolnić od niewygodnego pancerza, odgryzie je i połknie.
Pancerz to już jakoś tak lepiej brzmi. Ważne! Ściągajmy obroże psu na noc.
Dokładnie! Człowieku! Śpisz w koralach, naszyjnikach, a paszce? Nie? To nie funduj tego swojemu psu.
O, jaki asertywny Gustaw.
Spójrzmy, co nasz pupil nosi na szyi. Obroża przeciwpchelna, obroża zwykła, do tego jeszcze jakaś bandanka i do tego jeszcze takie coś tam. I to wszystko ma założone na cały czas, również w nocy. Przez szyję przebiegają ważne naczynia krwionośne, a przede wszystkim drogi oddechowe. Kręgi szyjne też są delikatne. Przynajmniej na noc zdejmujmy więc pupilowi z szyi wszystko oprócz obroży przeciwpchelnej. Zwykłą obrożę zostawmy tylko na wszelki wypadek psu, który nie śpi w domu, jeśli ma do niej przypiętą adresówkę. Reasumując, na pierwszy rzut oka przebieranie psa nie wydaje się czymś strasznym dla zwierzaka, a jednak jak omówiliśmy, jest to dla niego niekomfortowe, a czasem nawet bolesne.
No i dlatego, Gustaw, chodź teraz zakładamy ci ubranko i... <laughs>
Boczek, nie!
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego!
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.